Wow, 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 co się dzieje? A, to mój budzik. Dobra. Jest nowy dzień. Zobaczmy, co jest na dworze. O, popatrzcie, jest śnieg. To mogę dzisiaj wyjść. Nie wiem, ale jeśli jest śnieg, to mogę trochę dokuczać sobie ludziom. Idziemy. Wow, wow, wow. Już, żeś mnie prawie popchnął. Sorka, czemu tutaj stoisz? No nie wiem, czy to ty zrobiłeś, ale tu jest woda. Jak tutaj jest woda? Czemu tu jest woda? Nie wiem, czy to jest źle, czy dobrze? Źle, no. O, popatrz, tam jest ptak. Co? Gdzie, gdzie, gdzie? O, a, nie! Pff, ale on spadł. <laughs> O, nie, gdzie to było? A! Karma. Wow. Dobra, to było dobre, ale jak mogę przejść? Przyjdę innym wyjściem. Muszę się zemścić na Yosh, że mnie spychnął tutaj do wody. Ale najpierw to się zemszczę na tobie. Co? Idę się zemścić na ciebie, że ty mi w twarz to dałeś. Oj, oj, oj. Cześć, Foczka. Co? Już? Skąd się wziąłeś do mojego laboratorium? Wiesz, że jestem twoim przyjacielem, tak? I wiesz, że ja znam kod? No w sumie racja, ale skąd, czemu się wziąłeś do mojego laboratorium? Czemu tyle ludzi idzie do moich laboratorium? Na przykład ten jeden normalny gość. Witam. To ja, normalny gość.
Wyjdź z mojego laboratorium! Dobra, więc czemu jesteś w moim laboratorium? No, chciałem sprawdzić, co ty robisz. A, okej. A wiesz, gdzie jest Dolly? Bo już chciałem zadzwonić do niego. A, no ja wiem, bo on akurat, nie wiem, co się stało, ale jest woda i go zepchnąłem do wody. Co? Czemu? No bo wiesz, bo ja lubię robić złe rzeczy. W sumie racja. No to prawda. Ale w sumie jak już jesteś, to chcę ci zaprezentować mój nowy wynalazek. Wynalazek, on się nazywa Subspace Trip Mine. Jak ci się podoba? Czemu jest takie angielskie imię? A jak myślisz, czemu są na przykład takie gatunki dinozaurów po grecku? Nie wiem. No, to więc jak mówiłem, to właśnie... Oj, chwila. No i tak miło. Więc to jest po prostu taka bomba, którą stworzyłem. I tak właśnie wygląda, więc... No i tyle w sumie. Aha. A co nas tak specjalnie się wyróżnia od innej bomby? A, no tak, bo jak zeksploduje, to ona została całe niebieskie ślady, więc jakby teraz to wybuchło, to by miało niebieskie ślady. Jak ja? No tak. Ja chcę zobaczyć. Będzie pokój Yosha. Nie, nie, nie. Dup. Oj, co ja włączyłem? Nie, włączyłeś się, no. Bomba zaraz będzie zaaktywowana za 5 no, minut, czyli zaeksploduje. Ups. Dobra, nie wiem, co teraz robimy. Musimy to jakoś wyłączyć. A, to jest easy, ale oj, nie wiem, jak się to wyłącza. O nie, szybko. Wow! O! Nie! Co się stało? Zamknęło mnie od mojego laboratorium, zapomniałem. Bo jak są drzwi zostawione przez długo, to pomyślę, że tam jest złodziej, no i zamknie i nas wyrzuciło akurat. Aha, w ogóle zapomniałem swoje okulary. No ja wiem, ja wiem. Dobra, musimy no, sprawdzić, kto nas teraz uratuje, albo musimy się tam wbić. Dobra, bo ja wiem taką jedną osobę, która się nazywa Kozak! To ja, Kozak. No, Kozak, bo tam jest bomba akurat i zaraz zaeksploduje za 5 minut! Próbuję się tam... Nie wiem, co tu zrobić.
Ua. Ała, ale mnie ręka boli. Muszę iść. Zaraz wrócę, może za 3 minuty. Za 3 minuty to bomba pewnie zaeksploduje. No, ja wiem, ale mnie boli ręka, więc za chwilę wrócę. Dobra. Mam tylko jedno wyjście. Czyli co? Musimy się tam włamać. Ale jak? A już mam plan. Więc mój plan jest taki. Hehe, dobra, ja mam Yosha, teraz muszę posłuchać, jaki jest jego plan. Gdzie mogę go zniszczyć. I mogę mieć zemstę, żeby rzucił do wody. Okej, jesteśmy, więc będziemy potrzebować o tego właśnie. Czemu? Bo musimy właśnie zeskoczyć z tego właśnie. Aha, no, ale chwila, jest zamknięte. Kurde, dobra, wiesz, co tu zrobić? Dobra, ja wiem. Trzeba po prostu powiedzieć coś. Czyli co? Ja jestem foczką. Co? No, serio się otworzyło, nie mogę się tak zrobić. Przecież możemy teraz zaskoczyć i dostać. Ale po pierwsze to będzie nas boleć. A po drugie, to jak będziemy no, robili bardzo dużo dźwięków, to oczywiście zobaczy mój system ten antyzłodziejski, bla, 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 no i nas postrzelą, o Jezu. Ale dobra, mamy, więc ty tam zejdziesz. Ja muszę, no tak. Okej, widzę Yosha i Foczkę? Co oni robią? Czy oni się próbują włamać do Foczki? Co? Czemu Foczka próbuje się włamać do twojego? Ech, to nieważne, muszę im zepsuć plan. Jaki jest teraz moment? Teraz! Dobra, chwilę, jak się to robi. Ła! Chwilunia. No szybciej. Ła! Czy to ja, czy ja coś już... Ła! Uff! A, uff! Ha? Ha? Co się dzieje? Ups. Aaaa! Co się tu dzieje? Nie wiem. Chyba coś się stało, ale nie wiem, co to się dzieje. Dobra, już tak mam linkę, więc idziesz. Uff, dobra. Dobra, było blisko. Teraz, co to zrobić? O, zapomniałam! Są lasery! Dobra, będę potrzebować pomocy. Już! Tak. No wiesz, bo tu są takie lasery i no i nie wiem. Po prostu, nie wiem, zrób skill albo coś. Albo ja się sam tym zajmę. Skille? O nie, czemu to jest takie trudne? Ua, ua, ała, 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 Uff. Co? Co się dzieje? Nie ma go tam! Dobra. Dobra, jestem. O, uff. O, muszę, potrzebuję. Mój pistolet! Mam was! Nie ma mamo! O, nie! Co się stało? Mam cię już! Co? O nie, muszę uciekać. Złodzieje, mam was. Wy chcieliście się włamać do tego, no, gościa laboratorium. Ja już was mam. Co? <laughs> Ale to ja, Foczka. Nie kłam. Foczka ma okulary. Nie wiem dlaczego, ale ma okulary. Ale to my. Masz pistolet. Ach, ja już wiedziałem, że wy jesteście złodzieje. Wy idziecie do więzienia. Nie, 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 nie. Okej, teraz sprawdzić, co z tym, co taktyka? Ha? Co? Ua, uff, uff. Ano, jesteście w więzieniu. Pa. Haha. Dostałem zemstę już. Chociaż było dobrze, tak? Nie, nieudana akcja.